Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom, a my będziemy doskonale się bawić. W każdym razie mamy pełne podstawy, by na to liczyć. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Bayern Monachium zmierzy się z Arsenalem.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie. Manuel Neuer w bramce. W obronie Alphonso Davies wystąpi razem z Mazrauim na bokach. Dalej Thomas Müller oraz Leroy Sané zagrają na bokach pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Martin Odegaard. Piłka wybita spod nóg rywala. Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. W obronie Ben White wystąpi wraz z Oleksandrem Zinchenko na bokach. Martin Odegaard oraz Declan Rice. W pomocy z przodu będzie biegać Gabriel Jesus. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Gabriel. Przy piłce Martinelli. Martin Odegaard. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Pawlowicz. Przy piłce Sané. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Udało mu się ograć obronę. Popatrzmy! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza.
Gabriel Martinelli. Piłka za linią boczną, wznowią Bawarczycy. Piłka pod nogami Müllera. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Goretzka teraz przy piłce. I przy piłce Leroy Sané. Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w górze.
Ach, tak blisko było, Tomku, tak blisko. Niestety, przepisy są nieubłagane.
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Mają teraz szansę na kontratak. Declan Rice. Przy piłce Gabriel Jesus. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Mazraoui. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. White. I teraz Arsenal wznowi grę z rzutu wolnego. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. Saka otrzymuje podanie. Mija teraz bez kłopotu. Ale w obronie nie gra jedna osoba. Ostatecznie akcja zostaje przerwana. Odegaard. Rice przy piłce. Martin Odegaard. White. Bardzo dobra interwencja. Uwolnił się spod krycia. Okazja! To jeszcze nie koniec. I oto pierwszy gol w dzisiejszym meczu. Przed państwem Harry Kane.
Spójrzmy raz jeszcze na tę akcję. Świetnie się zastawia, znajduje sobie miejsce, nie ulega presji i mamy z tego piękną bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. A teraz z piłką Müller. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Jest Gabriel. Musi teraz grać pod presją. Gabriel Martinelli. Teraz Gabriel Martinelli. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. No tak, widzimy kartkę, ale też chyba trudno mieć o to pretensje, prawda?
No rzeczywiście, decyzje sędziowskie i tak były wcześniej wyrozumiałe, ale ile można dawać ostatnich szans, prawda? Cóż, klamka zapadła, teraz trzeba bardzo uważać.
Kane otrzymuje teraz piłkę. Mamy przerwę w grze, będzie wznowienie od bramki. Kanonierzy przejmują piłkę. Bayern ma piłkę na połowie rywala, popatrzmy. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Wypieszczone teraz to podanie, uwaga! Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę. Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
No to mamy 2-0. Odegaard. Rice. Kai Havertz. Gabriel Martinelli. Teraz Gabriel Martinelli.
Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Sędzia sięga do kieszeni, uznaje, że to faul, za który należy się co najmniej żółta kartka.
Tak, rzeczywiście przepisy są jednoznaczne i samo podyktowanie jedenastki nie byłoby wystarczającą karą.
To może dać im nadzieję. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Gol, choć naprawdę niewiele brakło, by to obronił. Bardzo ładnie rzucił się tam, gdzie leciała piłka, ale ta minęła go górą. Brawa dla strzelca.
Aktualny wynik to 2-1. Jamal Musiala. Przy piłce Sané. W ataku teraz Bawarczycy. Może być niebezpiecznie. Dośrodkowanie do Müllera. Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi, a Müller znalazł się dokładnie tam, gdzie powinien i główkował nie do obrony. Piękny gol.
Na tablicy wyników 3-1. Jest Gabriel. Zinchenko. Kai Havertz. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Oj, chyba by wpadło, gdyby nie to przytomne wejście. Musiala przy piłce. Oj, soczysty był to strzał. Naprawdę było blisko gola. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
I wznawiamy granie po przerwie. Arsenal jest w bardzo trudnej sytuacji po pierwszej odsłonie, ale mają teraz całą drugą połowę, by zapracować na szacunek kibiców. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Müller. Ma wsparcie, by to rozegrać. Davies przy piłce. Sané. Piłka do Musiali. I podanie do Sané. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Kim Min-jae. Musiala przy piłce. I Bayern już bez piłki.
Po tylu udanych akcjach naprawdę nie ma się co dziwić, że Bayern prowadzi. Możliwe, że utrzymają prowadzenie do końca meczu.
Gabriel Martinelli. Zdecydowanie, ale czysto. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Do Davisa. Centra na bliższy słupek. Co teraz? Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Sędzia puszcza grę. Kanonierzy nadal przy piłce. Declan Rice. Teraz Zinchenko. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Szansa na kontakt! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Manuel Neuer. Neuer. Upamecano. Thomas Müller. Davies przy piłce. Sané teraz z piłką. Alphonso Davies. Piłka pod nogami Müllera. Kim Min-jae.
Mazraoui. Kanonierzy z piłką. Gabriel Martinelli. Zinchenko. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Jest Gabriel. Przy piłce Martinelli. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Podanie do Odegaarda. To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? Niekiedy czerwone kartki budzą kontrowersje, ale tutaj sprawa jest oczywista. Nie można tak grać w obronie. Nieprzepisowe przerwanie akcji.
Otóż to, z tego musiałaby być bramka. Takie faule zabijają piękno gry i są niebezpieczne.
Decyduje się na strzał! Wybronił to, ale co teraz? No jednak nic z tego nie będzie. Pawlowicz. Uwaga, wychodzi sam na sam. I kolejna bramka! Przewaga rośnie do 3 goli. Taką stratę trudno będzie odrobić.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
White. Rice przy piłce. Gabriel Jesus. Arsenal rozgrywa akcję blisko linii bocznej boiska. Bez faulu, czyściutki odbiór. Jamal Musiala. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Do Davisa. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację.
Kai Havertz. Piłka do Williama Saliby. I teraz Arsenal wznowi grę z rzutu wolnego. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Uwaga, może być groźnie. No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów.
Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
Bayern nie utrzymał się przy piłce. Piłka pod nogami Müllera. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Havertz. Saka otrzymuje podanie. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Było ostrzeżenie słowne, a teraz czas na upomnienie w postaci żółtej kartki. Oby to wystarczyło.
Oby, Tomku, bo wykluczanie z gry to zawsze ostateczność. Albo więc będzie teraz trzymać nerwy na wodzy, albo osłabi własną drużynę.
Strata Arsenalu. Kim Min-jae. Ale to był mecz Bayernu. W zasadzie jeszcze jest, choć tu już raczej nic się nie zmieni. Bezsporne zwycięstwo.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. White. Bukayo Saka. Jest Gabriel.
Sędzia puszcza grę, kanonierzy nadal przy piłce. Gabriel. Jorginho. Trossard przy piłce. Znalazł Trossarda. Saka czeka na piłkę. No, dobra to była obrona. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Minął teraz ładnie. Podanie do Odegaarda. Do Gabriela Jesusa. Jorginho w posiadaniu piłki. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Teraz Sané! Ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Bardzo dobry start. Wygrana w pierwszym meczu doda im pewności siebie.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
Imponuje dziś formą. Wielu chciałoby mieć kogoś takiego w swoim zespole.
Na pewno warto pochwalić dzisiejszą dyspozycję. Zadecydowała drużynowa jakość, ale też bramka i znakomite okazje w całym meczu.